Dzień 22. Miłosierdzie Maryi. Dla człowieka nieszczęśliwego i cierpiącego miłosierdzie jest tak potrzebne i słodkie, że nawet poganie stawiali ołtarze miłosierdziu i czcili je jako bóstwa. My nie musimy tego robić. Maryja jest matką miłosierdzia. Maryja jest jakby miłosierdziem Bożym wcielonym w serce matki, żeby było bardziej dostępne dla ludzi. I rzeczywiście dla serc ludzkich jest wielkim pocieszeniem to najświętsze imię Maryi, Matki Miłosierdzia. Jak pisze święty Bernard, wielbimy jej pokorę, podziwiamy jej dziewictwo. To wszystko jest prawdą, ale ponieważ jesteśmy biednymi grzesznikami, wolimy więcej słuchać o miłosierdziu. Doprawdy miłosierdzie budzi w naszych sercach nadzieję i radość. Właśnie miłosierdzie najchętniej wspominamy, miłosierdzia najchętniej wzywamy, co potwierdza święty Bernard. Postarajmy się więc zmierzyć długość, szerokość, wysokość i głębokość tego niewyczerpanego miłosierdzia. Długość miłosierdzia Maryi polega na tym, że Bóg od początku do końca świata rozdziela pomiędzy grzesznikami dobrodziejstwa swojej łaskawości dla tych, których obejmuje modlitwa Boga Rodzicy. Czyni to z wielkiej miłości ku niej. Maryja dobitnie wyraziła to w słowach kantyku, a swoje miłosierdzie na pokolenie i pokolenie zachowuje dla tych, co się go boją. Święty Bernard uważa, że Bóg nie zgubił rodzaju ludzkiego po grzechu pierworodnym z miłości ku córce Adama. Nie wątpi też, że przed narodzeniem Chrystusa Bóg dawał ludziom wszystkie łaski i dobrodziejstwa przez wzgląd na błogosławioną między niewiastami. Dlatego doktor Kościoła naucza, że wszyscy ludzie powinni uważać Maryję za pośredniczkę zbawienia po wszystkie wieki. Król Dawid, chociaż ta miłosierna matka jeszcze się nie narodziła, prosił Boga o zbawienie z tego powodu, że jest synem Maryi. Modlił się słowami: ocal syna swej służebnicy. Święty Augustyn zadaje wobec tego pytanie: o jakiej służebnicy mówi, jeśli nie o tej, która powiedziała: oto ja, służebnica pańska? Szerokością miłosierdzia Maryi jest jej dbałość o wszystkich ludzi, żeby w każdych potrzebach otrzymali od niej skuteczną pomoc. Nikt nie może powiedzieć: Maryja mnie opuściła.
Dlatego ta miłosierna Pani jest porównywana do słońca, ponieważ jak słońce wszystko oświeca i ogrzewa, tak Maryja wszystkich ludzi opromienia dobrodziejstwami swojej łaskawości. Jej łaska nie opuszcza nawet największych i zrozpaczonych grzeszników. Potwierdzają to objawienia świętej Brygidy i świętej Agnieszki. Królowa nasza, to słowa świętej Agnieszki, połączona teraz z Bożym Synem w niebie, nie może zapomnieć o swojej dobroci i lituje się nad wszystkimi, nawet nad najbardziej bezbożnymi grzesznikami. Jak słońce oświeca wszystkie przedmioty na ziemi wraz z ciałami niebieskimi, tak dzięki dobroci Maryi nie ma nikogo na świecie, kto by wzywając jej pomocy nie uczestniczył w miłosierdziu Bożym. Wysokość miłosierdzia Maryi polega na tym, że wszyscy wybrani zawdzięczają jej niebo. Wszyscy, którzy z jej pomocą szukają Boga, dostępują zbawienia. Swoją macierzyńską ręką wyprowadza grzeszników z przepaści zapomnienia o Bogu i pomaga im wstępować po szczeblach cnót na szczyty doskonałości. W objawieniu świętego Jana czytamy, że Najświętszą Pannę wieńczą gwiazdy, a w pieśniach Salomona, że w jej koronie są dzikie zwierzęta, lwy i lamparty. Jak to rozumieć? Ojciec Ryszard od świętego Wawrzyńca odpowiada, że te dzikie zwierzęta wyobrażają grzeszników, którzy dzięki łaskawości i wstawiennictwu Maryi stają się gwiazdami na firmamencie miłosierdzia Bożego i w koronie Królowej Miłosierdzia są piękniejszą ozdobą niż gwiazdy błyszczące na sklepieniu nieba. Święta Serafina od Boga, karmelitanka żyjąca na Capri, prosiła na modlitwie Boga Rodzice o nawrócenie 1000 grzeszników. Nabrała podejrzenia, że prosi o zbyt wiele i ulękła się. Wtedy objawiła się jej Matka Zbawiciela i zganiła za tę niepotrzebną obawę, mówiąc: czemu się lękasz? Czyż nie mogłabym wyprosić u mego Syna zbawienia dla 1000 grzeszników? To już się stało, oto oni. I wtedy w duchu zaprowadziła ją do nieba, gdzie pokazała jej mnóstwo dusz, które byłyby na wieki potępione, gdyby nie pomoc i pośrednictwo Maryi. Głębokość miłosierdzia Maryi jest oparta na tej prawdzie, że każdy grzesznik, choćby nie wiem jak obciążony nieprawościami i katowany rozpaczą, wzywając jej pomocy, może otrzymać przebaczenie swoich win i nadzieję na zbawienie.
Sama Boga Rodzica objawiła świętej Brygidzie, że nie ma na świecie takiego grzesznika, który uciekając się do niej nie mógłby powrócić do Boga i pozyskać Jego łaski. Więc prawdziwe są te tytuły, które ojcowie Kościoła przyznają najlitościwszej królowej, mianując ją nadzieją zrozpaczonych, jedyną ucieczką grzeszników, przystanią rozbitków morskich. Pocieszenie wstępuje do serca, kiedy słuchamy słów świętego Bernarda do Maryi. Święta Dziewico, czy można w Tobie nie mieć nadziei, wiedząc, że otwierasz niebo nawet zrozpaczonym? Wierzę i ufam, że ilekroć uciekamy się do Ciebie, otrzymujemy to wszystko, o co prosimy. I dlatego, kiedy nie ma żadnej nadziei, jeszcze w Tobie trzeba mieć nadzieję. Nigdy nie zapominajmy wspomnieć miłosierdzia Maryi. Zawsze jesteśmy biednymi grzesznikami. Niech będzie dla nas pocieszeniem rozmyślanie o miłosierdziu, a ufność ku Matce Miłosierdzia ożywia się w naszych sercach. Spójrzmy na świętego Klemensa Hofbauera, redemptorystę. Ten godny naśladowca świętego Alfonsa umiał natchnąć grzeszników ufnością do Matki Bożej, nawet tych najbardziej upadłych na duchu. Będąc w drodze, zawsze odmawiał różaniec. Nazywał Maryję książnicą i ulubioną bronią przeciwko uporowi grzeszników, przede wszystkim umierających. Mawiał, gdyby szatan mógł ludzi odwieść od nabożeństwa do Maryi lub to nabożeństwo zniszczyć, to by jego panowanie nie miało ani końca, ani granic. Nawrócenie przed śmiercią człowieka, który 17 lat nie pamiętał o Bogu, przypisywał temu, że odmówił za niego różaniec. Nie przypominam sobie, żeby któryś grzesznik nie nawrócił się przed śmiercią, jeśli tylko miałem czas odmówić cały różaniec, zanim do niego przybyłem. Jeśli różaniec jest tak skutecznym narzędziem miłosierdzia, to odmawiajmy go codziennie. Tym samym możemy przyczynić się do nawrócenia wielu grzeszników. Także i my odczujemy zbawienne skutki i w godzinę śmierci będziemy mogli powiedzieć: na wieki śpiewać będę o miłosierdziu Maryi. Jedyna moja nadziejo Maryjo. Oto u stóp Twoich stoi nieszczęśliwy grzesznik, żebrzący Twojej miłości. Cały Kościół nazywa Cię ucieczką grzeszników, więc od Ciebie zależy moje zbawienie. Ty wiesz, co Jezus Chrystus wycierpiał dla mojego zbawienia.
Cierpienia te składam przed Twoim tronem. Okaż, wstawiając się za mną, że kochasz swojego Syna, ponieważ w imię tej miłości, którą Go kochasz, proszę Cię o pomoc. Gdybym był świętym, nie prosiłbym Cię o miłosierdzie, ale będąc grzesznikiem, błagam Cię, Matko Miłosierdzia. Wiem, że Twoje serce wspiera nędzników. Pociesz więc swoje serce, wstawiając się za mną, bo nie jestem zatwardziały w grzechach. Oddaję się w Twoje ręce. Powiedz, co mam czynić i wyproś dla mnie łaskę wykonania tego. Uciekam się pod płaszcz Twojej opieki. Jezus chce dla nas chwały swojej i Twojej, jako Jego matki, abym zawdzięczał swoje zbawienie nie tylko Jego drogocennej krwi, ale i Twoim wpływowym modlitwom. Maryjo, On posyła mnie do Ciebie, abyś przyszła mi na pomoc. Oto jestem. Całą nadzieję pokładam w Tobie. Ty, co wstawiasz się za miliony dusz, rzeknij za mną słowo. Powiedz Bogu, że chcę być zbawiony, a Bóg mnie zbawi. Powiedz Bogu, że jestem Twoim sługą, o nic więcej Ciebie nie proszę. Amen.
Modlitwy na zakończenie każdego dnia. Boże, który uwalniając Pannę Najczystszą od grzechu pierworodnego, przygotowałeś w łonie niepokalanej dziewicy godne mieszkanie Twojemu Synowi, przyjmij nasze serdeczne błagania i jak przez przewidzianą śmierć Twojego Syna jednorodzonego zachowałeś Pannę Maryję od skazy grzechu, tak przez jej skuteczne wstawiennictwo pozwól nam przybliżyć się do Ciebie, będąc oczyszczonymi ze wszystkich grzechów. Amen. Boże, pasterzu i władco wszystkich wiernych, spójrz miłosiernie na papieża, którego wyznaczyłeś na głowę Kościoła. Prosimy, spraw, aby słowem i przykładem prowadził powierzony sobie lud Boży do życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O Boże, który jesteś naszą ucieczką i mocą, Stwórco nieba i ziemi, przyczyno świętości, wysłuchaj łaskawie modlitwy Twojego Kościoła i spraw miłosiernie, abyśmy byli pewni otrzymania darów, o które Cię z wiarą prosimy. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Modlitwa świętego Bernarda. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę. Do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale je usłysz łaskawie i wysłuchaj. Amen.
Litania loretańska. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi Twojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddawaj. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa Pana, Syna Twojego poznali, przez Jego mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen. Ciesz się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja. Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, świat rozweselić raczył, spraw to, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Pannę Maryję radości żywota wiecznego dostąpili. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen. Modlitwa do świętego Józefa. Módl się za nami, święty Józefie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Prosimy Cię, Panie, przez zasługi oblubieńca Najświętszej Twojej Rodzicielki, racz nam dopomóc, abyśmy czego przez nieudolność naszą dostąpić nie możemy, przez przyczynę Jego otrzymać mogli, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.